Uroczyste ślubowanie było kluczowym momentem pierwszej sesji Rady Miasta w nowej kadencji. Złożyli je prezydent Zabrza Agnieszka Rupniewska oraz radni Rady Miasta.
Obejmując urząd prezydenta miasta,
Obejmując urząd prezydenta miasta,
uroczyście ślubuję,
uroczyście ślubuję,
że dochowam wierności prawu,
że dochowam wierności prawu,
a powierzony mi urząd sprawować będę
a powierzony mi urząd sprawować będę
tylko dla dobra publicznego
tylko dla dobra publicznego
i pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta.
Dziękuję pani prezydent. Jeszcze chwilę pozostanie z nami. Bardzo proszę o przekazanie i założenie łańcucha miasta Zabrze.
W swoim przemówieniu nowa prezydent mówiła o kierunkach, w jakich chce rozwijać miasto.
Mieszkańcy naszego miasta w tych wyborach pokazali, wybierając prezydenta, w jakich kierunkach i w jakim kierunku nasze miasto powinno rozwijać się i w jakim powinno podążać w ciągu najbliższych 5 lat. Szanowni Państwo, wszyscy, którzy ubiegali się o urząd prezydenta, przedstawili mieszkańcom swoją wizję miasta. Bardzo się cieszę, że najbliższa mieszkańcom okazała się wizja Nowego Zabrza. Mam nadzieję, że przez najbliższe 5 lat wspólnie uda nam się tę wizję Nowego Zabrza wprowadzić w życie. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby pamiętać o mieszkańcach.
Tylko bardzo krótko, chciałabym tylko powiedzieć.
To jest kluczowe, wielokrotnie to podkreślałam, w związku z tym na pewno będę chciała położyć akcent na realizację tych potrzeb, które mieszkańcy stworzyli w zabrzańskiej mapie potrzeb, którą tworzyliśmy razem, nie tylko na etapie kampanii, ale na etapie całej właściwie ostatniej minionej już kadencji.
Wszyscy chyba na tej sali czekaliśmy na zmianę. Ta zmiana przyszła. Wierzę i życzę tego wszystkiemu, zarówno pani prezydentce, jak i całej Radzie, żeby miasto Zabrze weszło wreszcie na ścieżkę rozwoju, żeby to miasto się zmieniło, na co wszyscy czekamy, a ja też oczywiście jako posłanka zabrzańska bardzo mocno trzymam kciuki za powodzenie, za sukces wszystkich planów, wszystkich zamierzeń, które tutaj zaprezentowała nam pani prezydentka, jak również cała Rada.
To po pierwsze. Po drugie, na pewno będę chciała przeprowadzić audyt w Urzędzie Miasta, zarówno jeśli chodzi o finanse, jak i jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, tak żeby usprawnić pracę, ale również obsługę klientów, czyli naszych zabrzańskich mieszkańców. No i po trzecie, przede wszystkim to, co jest dla mnie istotne, to dbanie o rozsądne inwestycje, w związku z tym zadbanie o to, żeby budżet naszego miasta był stabilny, tak żeby potrzeby mieszkańców były realizowane w pierwszej kolejności, więc to jest kluczowe, ale żeby tak się stało, to przede wszystkim chcę poznać zespół pracowników nie tylko urzędu, ale również jednostek, które są podległe, a także spółek miejskich, tak żeby jak najlepiej i jak najefektywniej wykorzystać ich kompetencje.
Wszystkiego dobrego.
Podczas sesji wybrano również przewodniczącego oraz wiceprzewodniczących Rady Miasta. W nowej kadencji Rady Miasta funkcję przewodniczącego pełnić będzie Grzegorz Olejniczak.
Dziękuję wszystkim koleżankom i kolegom radnym, którzy przed chwilą w głosowaniu wyrazili również swoje poparcie dla mojej osoby. Jest mi naprawdę niezmiernie miło Nie spodziewałem się aż tak dobrego wyniku, tym bardziej bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Jest to ogromny zaszczyt i wyróżnienie. Zdaję sobie sprawę, że to również, a może przede wszystkim wielkie zobowiązanie i wyzwanie. Z tego miejsca chciałem dać słowo, że zrobię wszystko, żeby nie zawieść Państwa, że będę robił wszystko dla dobra mieszkańców, dla dobra Zabrza.
Z kolei wiceprzewodniczącymi Rady Miasta zostali Urszula Potyka, Łucja Chrzęstek-Bar i Grzegorz Lubowiecki. Pierwsza sesja nowej Rady Miasta była dużym wydarzeniem zarówno dla radnych, którzy wzięli w niej udział po raz pierwszy, jak też i dla tych, którzy tę funkcję piastować będą przez kolejną kadencję.
Pierwszy raz został pan radnym Rady Miasta Zabrze.
Tak, pierwszy raz radnym Rady Miasta Zabrze. No, wrażenie ogromne. Myślę, że też ogrom i kredyt zaufania ze strony mieszkańców. Tak naprawdę cały czas powtarzamy od początku tej kampanii, a i wcześniej, że chcemy działać drużynowo, że chcemy słuchać mieszkańców, że chcemy odpowiadać na ich potrzeby, więc myślę, że to jest jakby nasz cel nadrzędny. Dużo pracy, liczymy na duże wsparcie mieszkańców. No i co, zabieramy się do roboty.
Przede wszystkim radość, duma, no i te poczucie, że po tych chwilach radości i zadowolenia, że jednak mieszkańcy Zabrza obdarzyli mnie swoim zaufaniem i oddali na mnie głos, no to czeka mnie teraz praca, dla nich praca. Wszystkich nas wybranych radnych i nowe władze, no łączy to, że chcemy pracować dla Zabrza.